Sytuacja jest o wiele prostsza. Wasza sytuacja jako klientów biur podróży, którzy macie jednego znanego Wam adresata roszczeń. Roszczeń o obniżkę ceny, odszkodowania bądź zadośćuczynienia za poczucie tak zwanego zmarnowanego urlopu. Te wszystkie roszczenia kierujecie do turoperatora, który odpowiada także za overbooking i związane z tym negatywne Wasze przeżycia. Dzień dobry, nazywam się Bartosz Kempa, jestem radcą prawnym i prowadzę serwis zmarnowanyurlop.pl, miejsce, w którym dbamy o bezpieczeństwo prawne klientów biur podróży. Dziś chciałem krótko odnieść się do szeroko komentowanego w mediach problemu overbookingu u przewoźników lotniczych. To znaczy sytuacji, w której linie lotnicze sprzedają więcej biletów niż posiadają miejsc w samolocie na dany rejs. Innymi słowy oznacza to sytuację, w której wy, podróżni, pasażerowie, nie dostajecie się na pokład, pomimo tego, że macie ważny, wykupiony bilet. Oznacza to w sytuacji wakacyjnej bardzo często także zaprzepaszczenie pewnych planów urlopowych, bo overbooking powoduje po prostu efekt domina. Nie startujecie w określonym momencie, nie dolatujecie na czas, być może uniemożliwia Wam to przesiadkę na kolejny lot, prom, opóźnia zakwaterowanie, a być może także uniemożliwia wzięcie udziału w jakiejś imprezie sportowej pod kątem być może której w ogóle planowaliście właśnie ten wyjazd. W związku z tym powstaje masę roszczeń do rekompensaty i wskazuje przewoźnika jako ich adresata. Ale w tej sytuacji nie jest aż tak różowo i właśnie dlatego interweniował Rzecznik Praw Obywatelskich oraz prezes UOKiK-u, a ilość podmiotów zaangażowanych wskazuje na to, z jak ważnym problemem mamy do czynienia. Dlaczego? Dlatego, że także z egzekucją tych roszczeń są problemy. A jako ciekawostkę powiem, że te kwestie to od 20 lat reguluje niezmiennie rozporządzenie 261 na 2004, to samo, które gwarantuje Wam unijny ryczałt za znacznie opóźniony lub odwołany lot. Ale próbując wyłączyć ten tryb samolotowy, zauważcie, że coraz częściej podróżujemy wakacyjnie w sposób zorganizowany. I coraz częściej te imprezy turystyczne organizowane przez biura podróży, także w ramach tak zwanego pakietowania dynamicznego, które staje się coraz bardziej popularne, zapewniają nam przelot nie w ramach linii czarterowych, ale właśnie rejsowych. I co ciekawe, że wtedy sytuacja jest o wiele prostsza. Wasza sytuacja jako klientów biur podróży, którzy macie jednego znanego Wam adresata roszczeń. Roszczeń o obniżkę ceny, odszkodowania bądź zadośćuczynienia za poczucie tak zwanego zmarnowanego urlopu. Te wszystkie roszczenia kierujecie do turoperatora, który odpowiada także za overbooking i związane z tym negatywne Wasze przeżycia. Zwróćcie na to uwagę, planując swój urlop. Zwróćcie także na to uwagę pod kątem zdecydowanie łatwiejszej ścieżki dostępu do egzekucji swoich roszczeń i słuchajcie komunikatów mediowych pod kątem pewnego komfortu, że waszym czy adresatem waszych roszczeń jest znane Wam biuro podróży, a w egzekucji tych roszczeń chętnie pomożemy Wam my, serwis zmarnowanyurlop.pl.